Dzienna modlitwa za dusze w czyśćcu cierpiące, oparta na objawieniach błogosławionej tajdy z 360 roku, którą odmawiał ojciec Wenanty Katarzyniec. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy. Jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, ale na zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi. I w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczony pod pąńskim piłatem, ukrzyżowany, umarł i pogrzebiony. Stąpił do piekieł, trzeciego dnia z martwych wstał, stąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Wieczny odpoczynek radziń dać Panie, a światłość wiekuista, i stań, im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światuś wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światuś wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światuś wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek raczyń dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek raczyń dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek raczyń dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek im dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek im dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światuś wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światuś wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światuś wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen wieczny odpoczynek raczyń dać panie a światłość wiekuista niechaj im świeci niech odpoczywają w pokoju wiecznym amen wieczny odpoczynek raczyń dać panie a światłość wiekuista niechaj im świeci niech odpoczywają w pokoju wiecznym amen wieczny odpoczynek raczyń dać panie a światłość wiekuista niechaj im świeci niech odpoczywają w pokoju wiecznym amen Wieczny odpoczynek. Radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w Pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek. Radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w Pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek. Radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj mi świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek im dać Panie, a światłość wiekuista niechaj mi świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek im dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać Panie, a światłość wieku i staliaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać Panie, a światłość wieku i staliaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek mi dać panie, a światłość wiekuista niech im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym, amen. Wieczny odpoczynek raczym dać panie, a światłość wiekuista niech im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym, amen. Wieczny odpoczynek raczeń dać panie, a światłość wiekuista niech im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym, amen. Wieczny odpoczynek radzym dać, Panie, a światłość Wiekuista, Niechaj im świeci. Niech odpoczywają w Pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzym dać, Panie, a światłość Wiekuista, Niechaj im świeci. Niech odpoczywają w Pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzym dać, Panie, a światłość Wiekuista, Niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek, racz im dać Panie, A światłość wiekuista, niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek, racz im dać Panie, A światłość wiekuista, niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, nie odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, nie odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek, radzim dać Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz dać Panie a światłość wiekuista niech im świeci niech odpoczywają w pokoju wiecznym amen Wieczny odpoczynek racz im dać Panie a światłość wiekuista niech im świeci niech odpoczywają w pokoju wiecznym amen O rany najświętsze naszego Jezusa któreście tyle bólu i krwi go kosztowały Rany najczcigodniejsze będące dowodem Jego nieskończonej ku nam miłości. Zlitujcie się nad biednymi duszami w czystcu cierpiącymi i nade mną nędznym grzesznikiem. Wieczny odpoczynek, radziń dać Panie, a światość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj mi świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj mi świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj mi świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać, panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać, panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek, radzim dać Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radź dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radź dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radziń dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek, mi dać panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek, raczeń dać panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek raczy im dać Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzi im dać Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci. Nie odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek raczy im dać Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek, im dać Panie, a światłość wiekuista, niecha im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek, radzim dać Panie, a światłość wiekuista, niecha im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek, im dać Panie, a światłość wiekuista, niecha im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek, racz im dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek, racz im dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek, racz im dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek raczył dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek raczył dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek im dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek im dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek raczym dać Panie a światłość wiekuista niechaj im świeci nie odpoczywają w pokoju wiecznym amen Wieczny odpoczynek raczyń dać Panie a światłość wiekuista niechaj im świeci nie odpoczywają w pokoju wiecznym amen Wieczny odpoczynek raczyń dać Panie a światłość wiekuista niechaj im świeci Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, nie odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzi im dać panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim im dać panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzim dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzi dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek radzi dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek raczyń dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Dusze święte, któreście z tego świata przeszły do czystca i jesteście w niebie oczekiwane, módlcie się za mną i proście o wszystkie potrzebne mi łaski, o które żebrzę przed majestatem boskim. Amen.